Pewnie kojarzycie tego pana. To Mark Zuckerberg, właściciel takich platform jak Facebook czy Instagram. Multimiliarder, którego majątek nieco ponad rok temu wyceniany był na sto czterdzieści dwa miliardy dolarów, po tym jak notowania akcji spółki Meta osiągnęły poziom trzystu osiemdziesięciu dwóch dolarów za sztukę. Dało mu to bardzo wysoką pozycję na oficjalnej liście najbogatszych ludzi świata, ale na ten moment to już historia. W tym roku wycena majątku popularnego Zucka stopniała o jakieś sto miliardów dolarów. Przyczyną tego stanu rzeczy jest postawienie wszystkiego na jedną kartę. Kartę o nazwie Metaverse. Rozszerzona rzeczywistość miałaby wywrócić do góry nogami sektor technologiczny i trwale wpłynąć na świat, jaki znamy, dokonując głębokich zmian w naszej codzienności. Mark wierzy w tę ideę do tego stopnia, że do tej pory jego firmy przeznaczyły już ponad sto miliardów dolarów na badania i rozwój tego konceptu. Czy mógł się w tej sprawie pomylić? Czy rozszerzona rzeczywistość stanie się naszym nowym domem, czy też przyczyną upadku Facebooka i Zuckerberga? Sprawdźmy to.
BizON. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i edukacyjnej serii BizON, gdzie prostym językiem wyjaśniamy skomplikowane rzeczy, poszerzając świadomość finansową widzów. Na początek warto subskrybować kanał czerwonym przyciskiem na dole, jeżeli interesują Was tematy z pogranicza biznesu, gospodarki i finansów. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Dlaczego Facebook ma kłopoty? W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Mark i jego spółka Meta wspięli się na giełdowy szczyt. Wycena akcji spółki na poziomie grubo ponad trzystu dolarów za sztukę dała miliarderowi jedną z najwyższych pozycji na liście Forbesa, czyli oficjalnej liście osób najbogatszych na świecie. Niewiele zapowiadało wtedy nadchodzącą katastrofę. Jednak właśnie tak można nazwać rok dwa tysiące dwudziesty drugi dla spółki Meta i Zuckerberga. drugiego lutego tego roku Meta straciła niemal dwieście trzydzieści miliardów dolarów w niecałe dwadzieścia cztery godziny, co stało się jednocześnie największym jednodniowym spadkiem giełdowym w historii. Od początku roku spółka straciła około siedemdziesiąt procent szczytowej wartości akcji, spadając z poziomu ponad trzystu pięćdziesięciu dolarów aż do poziomu stu piętnastu dolarów w chwili tworzenia tego materiału. Poziomu, na którym Facebook znajdował się ostatni raz w dwa tysiące szesnastym roku. Sytuacja zmusiła więc Marka do grupowych zwolnień w firmie. Pytanie, co było przyczyną tak spektakularnego spadku? Aby odpowiedzieć sobie na to pytanie, warto zastanowić się, na czym w zasadzie zarabiają marki technologiczne, takie jak Facebook. Najważniejszym źródłem ich dochodu jest gromadzenie danych i reklamy.
To tam znajdują się prawdziwe pieniądze. Pytanie więc, jakie ograniczenia na drodze do realizacji zysków z tej przestrzeni napotkał ostatnio Facebook czy Instagram? Po pierwsze, przy obecnym stadium rozwoju ciężko już o wzrost liczby użytkowników i ich zaangażowania czasowego. Facebook od dłuższego czasu traci młodą widownię na rzecz takich aplikacji jak TikTok. Wielu młodym ludziom Facebook wydaje się być przestarzały i nieatrakcyjny. Możecie napisać w komentarzu, jak sami oceniacie Facebooka w porównaniu do innych dostępnych obecnie platform. Zuck zmaga się więc z odpływem najmłodszego pokolenia oraz znaczącym spadkiem dynamiki wzrostu ilości aktywnych użytkowników platformy. Spowolnienie wzrostu widać gołym okiem na wykresie, który od kilku kwartałów ewidentnie ulega wypłaszczeniu. Duża część użytkowników Facebooka jest w emerytalnym przedziale wiekowym, a więc wraz z odejściem z tego świata również uszczupli szeregi użytkowników. Można powiedzieć, że platformą spółki Meta kończą się ludzie, a jednym z niewielu wyjść w tej sytuacji jest wciągnięcie do świata internetu tej części populacji, której jeszcze tam nie ma, oraz uczynienie z świata wirtualnego nieodłącznej części rzeczywistości. Uwaga i czas odbiorcy są bowiem ograniczone. Każdy z nas ma tylko dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby. Już w tej chwili coraz więcej z tego czasu spędzamy w świecie wirtualnym, ale co gdyby na stałe oba te światy zintegrować, tak aby wzajemnie się dopełniały? Stąd właśnie pomysł na stworzenie Metaverse, ale o tym za moment. Drugim utrudnieniem zarobkowym, jakie napotkał Zuckerberg, są plany innych dużych graczy. Wszelkie ograniczenia zdolności Facebooka czy Instagrama do gromadzenia danych o aktywności i preferencjach użytkowników oznaczają cięcie przychodów z reklam. Taki cios zadał ostatnio Facebookowi Apple, wprowadzając w iPhone'ach niewielką zmianę z perspektywy użytkownika, a bardzo znaczącą z punktu widzenia właścicieli zewnętrznych aplikacji. Pytanie, czy kojarzycie jedno niewielkie okienko z możliwością poproszenia aplikacji o nieśledzenie? Ta funkcjonalność sporo namieszała. Zatem o dane użytkowników systemu iOS nie jest już tak łatwo. Ktoś mógłby pomyśleć, że Apple chroni nasze dane przed bezdusznymi firmami, ale i ta korporacja, rzecz jasna, ma za tą decyzją podstawy biznesowe. Reklama na takich platformach jak Facebook jest tym skuteczniejsza, im więcej wiedzą o użytkowniku. Jednak ruch, na jaki zdecydował się Apple, oznacza wypowiedzenie wojny w sektorze technologicznym. Wojny o dane użytkowników iOS, a tym samym o lepsze profilowanie reklam dla reklamodawców. Jak widać, Apple również ma zamiar liczyć się w przestrzeni reklamowej. Niewątpliwie jednak niezapowiedziany atak wyrządził sporo szkód spółce Meta, mocno obcinając dotychczasowe przychody z głównego źródła I zmusił ich do pilnej adaptacji do sytuacji. Trzecią kłodą pod nogami Marka są flagowe produkty dotychczasowych stu miliardów dolarów wydanych na badania i rozwój rzeczywistości Metaverse, kluczowej dla obecnego rozwoju spółki Meta. Choćby Horizon Worlds, który kosztował olbrzymie pieniądze, a do dziś doprowadza wielu graczy do śmiechu, jest sztandarowym tego przykładem.
Get ready for this? Are you ready for this one?
Yeah.
Oh, you were ready for that one. Okay.
You two can win.
Oh my goodness. Stop, stop winning.
Oh my god, you lost? You made me win.
Stop.
Przez liczne wpadki w realizacji inwestorzy zaczynają wątpić, że to właśnie Meta zdominuje wirtualny świat Metaverse. Mimo to Mark nadal ma zamiar stać się głównym graczem w trakcie nadchodzących przemian technologicznych i jest gotów stracić dużą część własnego majątku dla tej idei. Pytanie zatem, czym w zasadzie jest ten cały Metaverse i jaki kryje za sobą potencjał biznesowy? Czym jest Metaverse? Sama nazwa pochodzi z książki Śnieżyca autorstwa Neala Stephensona, która została wydana przeszło trzydzieści lat temu. Metaversum to w dużym skrócie zespół wirtualnych światów, pomiędzy którymi możemy się przemieszczać, spotykać z innymi osobami i doświadczać różnego rodzaju sytuacji z pomocą własnego awatara. Wszystko przy użyciu technologii V R i A R, czyli wirtualnej oraz rozszerzonej rzeczywistości widzianej poprzez gogle V R. Z czasem miałyby dojść do tego coraz bardziej zaawansowane doświadczenia sensoryczne, angażujące coraz większą liczbę zmysłów. Wzrok, słuch, dotyk czy nawet smak, tak aby przedstawiony świat stawał się coraz bardziej rzeczywisty, co skłaniałoby ludzkość do szerszego wykorzystania tego narzędzia. Metaversum można nazwać czymś w rodzaju przestrzeni, w której poruszali się bohaterowie znanej serii science fiction pod tytułem Matrix. To również rzeczywistość w pełni stworzona przez człowieka i sztuczną inteligencję. Na razie ta druga nie próbuje nas w tej przestrzeni uwięzić, więc jeszcze bym nie panikował, choć głosy ekstremistycznych teorii również się pojawiają. Przez wielu jednak, w tym przez Marka Zuckerberga, Metaverse jest nazywany przede wszystkim nowym internetem. I jak z każdą nowością, ktoś mógłby zapytać, a komu to w zasadzie potrzebne?
W żadnym wypadku.
A, dla, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Na ten moment Metaverse wydaje się być koncepcją dalszej ewolucji technologii, która głęboko zmieni obecny model społeczeństwa. Można się tego bać i unikać tego tematu lub spróbować przygotować siebie i bliskich do przewrotu technologicznego, który raczej i tak nadejdzie. Pytanie jedynie, kiedy to nastąpi. To znaczy, czy będzie to przestrzeń pięciu, dziesięciu czy może piętnastu lat. Prawda jest taka, że technologia zawsze w pewien sposób ewoluowała wraz z człowiekiem, zmieniając starą rzeczywistość na nową. Ludzkość jest obecnie od technologii i rozwiązań cyfrowych w pewnym stopniu uzależniona. Wystarczy przypomnieć, że w podobnym przedziale czasowym, czyli tych kilkunastu ostatnich lat, Dokonała się przecież inna rewolucja dotycząca smartfonów. Ponad dekadę temu nikt przecież nie sądził, że będzie miał życiowe centrum dowodzenia zawsze przy sobie, w postaci niewielkiego urządzenia umożliwiającego kontakt z całym światem, dostęp do wszelkiej wiedzy i odpowiedzi na zadane pytania. A teraz? Większość z nas jest wręcz uzależniona od smartfona, bez którego ciężko wyobrazić sobie życie. Technologia ma je nam upraszczać. I dokładnie to samo ma być podwaliną istnienia metaversum, które ma pozwolić ograniczyć wiele barier rozwojowych dotyczących choćby dalszego rozwoju gospodarki. Możliwe będą spotkania biznesowe, gdzie przy stole w tym samym wirtualnym pokoju zasiądzie awatar Brazylijczyka, Chińczyka, Amerykanina, Polaka czy Hiszpana, bez bariery odległości i z możliwością doświadczania sytuacji wieloma zmysłami, do tego bez kosztów biur w centralnych lokalizacjach. Takie rzeczy będzie można robić z domu i w jednym połączonym miejscu składającym się z wielu uniwersów spotykać osoby różnej rasy i narodowości. Zakładając gogle do V R-u będziemy mogli pójść do sklepu, na koncert lub do biura bez potrzeby wychodzenia z domu. Niewątpliwie tego typu technologia sporo ułatwi, a jeżeli jej twórcy znajdą sposób, aby stała się tak przydatna do budowania biznesu czy codziennego życia jak niegdyś smartfon, to również zagości z nami na stałe. A może i metaversum tak naprawdę już tu jest? Metavers już istnieje? Gdyby głębiej przyjrzeć się temu, co w codzienności umyka naszej uwadze, to okazałoby się, że już teraz żyjemy w niezliczonej ilości uniwersów. Każdy portal społecznościowy, każda gra, strona internetowa czy aplikacja na smartfonie to pewne zamknięte uniwersum. Weźmy pod lupę przykład świata gier. Przykładem mogą być choćby takie marki jak Fortnite, Minecraft czy Roblox, które stworzyły w wirtualnym świecie prawdziwe imperia. Kierunek rozwoju każdej z tych marek również zmierza ku stworzeniu unikalnej wirtualnej rzeczywistości, w której ludzie zechcą spędzać coraz więcej czasu. Mimo wielu krytyków, dalsza integracja świata gier z rzeczywistością to proces, który postępuje od wielu lat i raczej nikt nie zdoła go już powstrzymać. Choć jeszcze do niedawna nikt prócz twórców filmów czy powieści z kategorii science fiction nie nadawał mu cech odrębnej rzeczywistości. Czym świat metaversum będzie się zatem różnił od znanych nam gier? Przede wszystkim stopniem zanurzenia, który będzie zdecydowanie większy dzięki technologiom takim jak V R, A R, blockchain czy hologramy. Aby całkowicie zanurzyć się w zaprojektowanej rzeczywistości, będziemy potrzebowali dodatkowego sprzętu w postaci gogli V R, Soczewek czy też okularów z A R, rękawic czy kamizelek V R, dzięki którym będziemy mogli poczuć wirtualne przedmioty i inne bodźce takie jak ból czy wrażenie dotyku. Skoro mówimy o świecie, który powstaje obok tego dotychczasowego, w którym będą ulice, budynki, billboardy, reklamy, ludzie i wszystko inne, co znamy stąd, to wyobraźcie sobie, jak olbrzymi stoi za tym potencjał komercyjny. Dlatego Mark Zuckerberg chciałby stać się ojcem tego konceptu, ale walka o nowy, wirtualny świat nadal trwa, a do jej przebiegu powrócimy już za moment. Świat gier i wirtualna rzeczywistość coraz bardziej mieszają się z realnym życiem. Ciężko oczekiwać, aby w najbliższym czasie ten proces miał się odwrócić. Raczej będzie się jedynie pogłębiał. Dlatego banki, które stawiają na przyszłość, jak Bank P K O S A, proponują do dwustu złotych za otwarcie konta i spełnienie warunków i kartę z unikalnym wizerunkiem gamingowym. Spójrzcie sami, może któraś będzie dla Was idealna. Otwarcie konta dla gracza wiąże się też z dodatkowymi benefitami gamingowymi. Zapisując się do programu Mastercard Bezcenne Chwile, możecie zyskać na start nawet osiem tysięcy punktów za zapisanie się do programu i spełnienie warunków. Następnie punkty te można wymienić na nagrody gamingowe o wartości stu złotych, na przykład voucher do platformy Steam, doładowanie do PlayStation Store czy kod do Xbox Live. Do tego prowadzenie konta, obsługa karty, przewalutowanie przy płatnościach kartą i wypłaty gotówki w bankomatach w Polsce i za granicą są tu zupełnie darmowe do dwudziestego szóstego roku życia. Powyżej tego wieku trzeba spełnić proste warunki. Intuicyjna aplikacja P O Pay i rachunek oszczędnościowy na osiem procent również może się Wam kiedyś przydać. Dostępna jest także wersja konta gracza dla dzieci, które możecie założyć swoim pociechom. Tam także możemy liczyć na bonusy gamingowe oraz cashback za założenie konta i spełnienie warunków. Zatem fanów gier i nie tylko zachęcam do założenia konta dla gracza pod linkiem w opisie filmu. Wyścig o dominację w świecie Metaverse nadal trwa. Mimo że to Zuck ogłosił powstanie Metaverse i do tej pory wydał na ten koncept najwięcej pieniędzy, to dominacja wirtualnej rzeczywistości wcale nie jest kwestią przesądzoną. Metaverse nie jest konceptem zamkniętym na konkurencję. Pionierem w rozwoju światów cyfrowych była niewątpliwie spółka Meta, która latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego stworzyła swój Metaverse Horizon Worlds. Jednak twór ten nadal jest niedopracowany jak na ilość pieniędzy wpompowaną w ten projekt. W ślad za dawnym Facebookiem idzie wiele innych poważnych firm technologicznych, takich jak Microsoft. Coraz większa liczba graczy pojawia się w tym świecie z nadzieją odkrojenia części tego olbrzymiego tortu dla siebie. Komu się to uda? Microsoft w tej rywalizacji posiada spore zaplecze w postaci wielu lat doświadczenia w tworzeniu gier i środowiska dla dalszego rozwoju konsoli Xbox. Do tego dokonują oni coraz większej ilości przejęć znanych w tym świecie marek, czego przykładem może być choćby chęć przejęcia firmy Activision.
Ta transakcja na ten moment nie doszła jeszcze do skutku i może zostać zablokowana. Jednak lista przejęć jest coraz dłuższa i widać, że Microsoft nie ma zamiaru oddać spółce Meta dominacji w nadchodzącej nowej odsłonie wirtualnej rzeczywistości. Podobnie zresztą jak inne duże firmy i całe branże, które tworzą własne metaświaty lub poważnie przyglądają się rozwojowi tej koncepcji, testując choćby przenoszenie kooperacji pracowników do rozszerzonej rzeczywistości. Dla tysięcy firm otworzy to zupełnie nową rzeczywistość, do której będą mogli przenosić swoje zadania czy budować zupełnie nowe rozwiązania dla klientów. Jedna z najpopularniejszych marek odzieżowych, czyli H and M, prowadzi swój sklep w mieście Six City, w Metaverse, gdzie klienci mogą zapoznać się z cyfrową kolekcją sklepu i ją zakupić. Mówimy o ciuchach dla awatarów. Podobnie zresztą zrobiły już takie marki jak Nike czy Adidas. Pojawia się też coraz więcej transakcji na wirtualnym rynku nieruchomości, a choćby bank P K O S A otworzył w świecie Metaverse galerię ze stokenizowaną sztuką. Ja wiem, że to wszystko na ten moment może dla wielu osób wydawać się dziwne, czy nawet zupełnie abstrakcyjne. Technologia tego rodzaju jest jeszcze na etapie testów, ale kiedy wreszcie będzie gotowa, decyzje zakupowe wewnątrz tego świata mogą stać się tak samo popularne jak obecne e-commerce. Podobnie może być w przypadku uczestnictwa w różnego rodzaju wydarzeniach sportowych, kulturowych czy koncertach nadawanych z wewnątrz wirtualnej rzeczywistości. Przykładem jednego z pierwszych tego typu większych wydarzeń może być choćby koncert Ariany Grande, który odbył się bezpośrednio w uniwersum gry Fortnite. Pamiętajmy, że Metaverse ma docelowo dostarczać głębsze doświadczenia z czynności i tych samych doznań, które znamy obecnie. Z czasem być może i bardziej intensywnych, czy więcej tych pożądanych. W końcu będzie to świat, który będzie zdecydowanie bardziej plastyczny od tego, który znamy. Pytanie zatem, czy Facebook i Meta przetrwają próbę czasu? Wszystko zależy od tego, ile spółce Meta zajmie realne wdrożenie metaversum w życie, bo paliwo w postaci gotówki i cierpliwości inwestorów coraz szybciej się kończy. Giełda rządzi się swoimi prawami i niestety na rynku kapitałowym koncepcje obliczone na piętnaście czy dwadzieścia lat rozwoju zwykle szybko toną. Kluczowy będzie więc okres rozrostu tej idei od prototypu, którym można nazwać jej obecny stopień zaawansowania, aż po praktyczny użytek dla masowego odbiorcy. Uważam, że sam koncept rozszerzonej rzeczywistości tego rodzaju prędzej czy później się obroni i stanie się jedną z odpowiedzi na wiele ludzkich i gospodarczych problemów. Jednocześnie oczywiście wpędzając społeczeństwo w wiele innych problemów. Tak jak smartfony pozbawiły nas niemożliwości skontaktowania się z kimś na drugiej stronie globu, ale również stały się przyczyną wielu chorób i przemian społecznych, niekoniecznie pozytywnych. Świat rzeczywisty dla wielu osób może stać się niechcianą koniecznością. Przeciętny człowiek od późnego etapu rozwoju tej technologii będzie w stanie otrzymać tak wiele bodźców, że świat rzeczywisty może stać się marną konkurencją dla ciągłych zastrzyków dopaminy. Świat wirtualny można będzie wymodelować tak, aby codziennie dostarczał odpowiednich wrażeń i emocji, aby pobudzał, wciągał i uzależniał. I niewątpliwie jest to zasadnicze zagrożenie, z jakim będzie musiała poradzić sobie ludzkość. Pytanie jednak, czy metaversum jako koncept biznesowy na ten moment za bardzo nie wyprzedza swoich czasów. Oculusy czy inne narzędzia umożliwiające kontakt z tą technologią są nadal dość drogie, co od początku stanowi sporą barierę wejścia dla przeciętnego użytkownika. Oczywiście wraz z rozwojem tej technologii narzędzia dostępu powinny być coraz tańsze, dostępne i coraz bardziej zaawansowane. Jednak póki to nie nastąpi i póki metaversum nadal będzie tak niedopracowane i niepraktyczne jak obecnie, to w umysłach większości nadal będzie uważane jedynie za mokry sen szaleńca. Sen, który w ciągu najbliższej dekady może stać się rzeczywistością lub zupełnie pogrzebać gigantyczną spółkę Meta, której właściciel postawił wszystko na jedną kartę. Pytanie, jak sami to widzicie? Czy metavers waszym zdaniem stanie się nieodłączną częścią naszej rzeczywistości? Czy może prędzej upadnie razem ze spółką Meta, Facebookiem i ekscentrycznym miliarderem? Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli temat metaversum zaintrygował Was tak jak mnie, to możecie napisać też w komentarzu, czy chcielibyście, abym go kontynuował i zrobił na przykład drugą część tej serii. Warto subskrybować kanał po więcej finansowych treści. Wiernych widzów proszę o zostawienie hashtag BizON, a my widzimy się już niebawem w informacyjnej serii Bizweek. Cześć!